Coś tu chyba zdrowo cieknie.
I co się stało?
A wiesz co, nic poważnego.
Drobiazgi?
No, co, mówiłeś, że tarczę idziesz zamawiać?
Tak.
Chłopie, to jak pójdziesz zamawiać tarczę, to zanim wrócisz, to ja już to naprawię.
Okej.
Zlała się przekładnia kierownicza chyba i będzie kupa roboty przy tym. Ale przecież nie będę mu mówił, bo się zaś będzie czepiał, że stare samochody, że coś, a ja lubię klasyka sobie zrobić.
Łukasz musi więc działać w konspiracji. Kryptonim naprawa szeptana?
Tu jest przekładnia kierownicza i widzę, że cała osłona przekładni kierowniczej jest upaćkana w oleju. Zdejmę tą osłonę i jeżeli spod tej osłony wyleje nam się olej, to wtedy mamy pewność, że uszczelnienia na przekładni kierowniczej puściły. Nie ma Grześka? Nie. 100%.
Oby Grzesiek długo zamawiał tarczę, bo szykuje się grubsza naprawa. Łukasz w całości demontuje przekładnię kierowniczą. Udało się. Oto właśnie ten drobiazg, który Łukasz zamierza naprawić w mgnieniu oka.
Właśnie chyba komuś uratowaliśmy życie. Ja chciałem przegub przekładni ściągnąć tutaj, w tym miejscu. Wykręciłem sobie śrubkę. Zacząłem tym ruszać, a przegub sam spadł z drugiej strony. Musiał być niedokręcony.
Oj, nie byłoby zabawnie, gdyby ten przegub wyskoczył w czasie jazdy. Kierowca straciłby kontrolę nad przednimi kołami. W czasie, gdy Grzesiek zamawia tarczę, Łukasz myje przekładnię przed jej rozbiórką.
Przekładnię kierowniczą mamy wyczyszczoną. Teraz, co się stało? Więc w tej części mamy siłownik hydrauliczny z uszczelnieniami oczywiście na końcu, żeby nie wylewał się olej. To, co teraz podejrzewam, to właśnie te uszczelnienia puściły. Po prostu są stare, bo to jest trzydziestokilkuletnie auto. I dlatego olej wylewa nam się osłonami przekładni kierowniczej. Przekładnię musimy rozebrać i zweryfikować, co się wydarzyło w środku.
Inaczej mówiąc, trzeba sprawdzić, czy Łukasz będzie to w stanie naprawić we własnym zakresie, czy ten tak zwany magiel trzeba będzie oddać do regeneracji. W ramach ciekawostki a propos E30 powstała rzadka seria o oznaczeniu 333i. Silnik był w niej tak duży, że klienci mieli do wyboru albo wspomaganie kierownicy, albo klimatyzację. Osprzęty obu tych dodatków nie mieściły się jednocześnie pod maską. A teraz chwila prawdy. Oto najważniejszy element przekładni – listwa. Po dokładnym oczyszczeniu z oleju będzie widać, w jakim jest stanie. Nie ma wżerów ani wyżłobień, jest idealna.
To jest właśnie listwa przekładni.
A tu jest cylinder. I teraz bardzo fajnie to widać. Tu mamy pierścień tłoczyska, który uszczelnia pomiędzy lewą a prawą stroną. Jeżeli tym przewodem wciśniemy olej, przepchnie nam tłok w tą stronę i będzie nam lżej skręcić w lewo. A jeżeli w tą, to będzie nam lżej skręcić w prawo. I to wszystko. A wyciek mieliśmy na uszczelnieniach, które jest tutaj. To jest zwykły, najzwyklejszy Simmering, który jest już twardy, naprawdę ma, no jest jak drewno. Wystarczy, że go wymienimy, będzie idealnie.
W tym celu kupuje się tego typu kompletne zestawy uszczelnień. Ich wymiana zajmie maksymalnie pół godziny.